Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na horoskopie dla Strzelca na luty 2026. ŚwiatEzo z tej strony Dawid Wam tutaj się kłania, przesłania z Tarota, przesłania z run wyroczni oraz przesłania od Wszechświata na zadane przez Was pytanie, czy też odpowiedź tak dla Was, którą tutaj Wszechświat z Wami chce się tutaj podzielić. I tradycyjnie przesłania na finanse, sferę finansowo-zawodową oraz emocje i sprawy takie ogólne. Zachęcam Was, kochani, też do subskrybowania kanału, komentowania, lajkowania, udostępnienia. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. No i patrzymy, co dla Strzelca w finansach, emocjach i sprawach ogólnych na luty 2026. Coś tam wyleciało. Może zobaczymy, co wam energia ogólna wyskoczyła. Uważajcie na ludzi, uważajcie na jakiegoś rodzaju konflikty, nie wchodźcie w tę energię, bo no, po co macie sobie gdzieś tam w jakiś sposób zaszkodzić? Ludzie mają własne zdanie i nic tutaj nie zrobicie, bo ludzie no, czasem są uparci, czasem są nieświadomi, czasem żyją w swoim świecie, więc tłumaczenie komuś czegoś na siłę no nie jest dobre, bo i tak to na nic nie da. Wy stracicie nerwy, wy stracicie czas i jeszcze sobie jakichś wrogów możecie tutaj narobić, także na to uważajcie. Uważajcie też na ambicje niektórych ludzi. Uważajcie, żeby nie wykorzystali was do swoich celów. No i sprawdźmy sobie finanse. No w finansach właśnie tutaj się to pokazuje, te konflikty mogą występować. Ktoś może być zazdrosny o to, że wy jesteście bardziej kompetentni, bardziej tutaj doświadczeni, macie specjalne jakieś tam na przykład umiejętności, kwalifikacje do tego, aby, nie wiem, pociągnąć na przykład jakiś projekt, pociągnąć coś na przykład w pracy. Ale to też czas na rozwój, też czas na robienie różnego jakichś kursów, certyfikatów. Fajnie tutaj na was to tutaj wpłynie. Natomiast pokazuje też się energia, że trzeba gdzieś tam w tej pracy starać się i ochronić na planie energetycznym, czyli na przykład kamienie, symbole, jakieś amulety. I na planie fizycznym, czyli to nie pozwalać sobie jednak, żeby ktoś wszedł wam na głowę, żeby ktoś wam ukradł na przykład jakiś pomysł, także tutaj nie dzielcie się z pomysłami z innymi ludźmi.
I myślę też, że na ważne spotkania, ważne sytuacje trzeba by było by tutaj się dobrze gdzieś tam przygotować, tak? Z paziem ziemi, gdzie tutaj się uczy, i z dziewiątką ognia. Właśnie tutaj jest mowa o tym, aby przygotowywać się, żeby nikt was czymś nie zaskoczył. I oczywiście też sporo jakichś lęków może wam tutaj towarzyszyć, jeżeli chodzi o finanse, możecie też zarywać nocki, bo tutaj finanse, finanse, finanse. No starajcie się gdzieś tam wprowadzać tych równowagę między uczuciami, a tą pracą, a domem. Nie martwcie się na zapas, na niektóre sytuacje po prostu czasem nie mamy wpływu. I emocje. Bym powiedział, emocje będą tutaj bezpieczne, uczucia będą, związki wasze również będą takie bezpieczne, ale też nie bądźcie takimi, bym powiedział, dusigroszami, tak, bo czwórka ziemi właśnie mówi o takim zabezpieczeniu, takim materialnym, że po prostu chowacie wszystko do koperty, czy tam do skarpety, tak, i nie korzystacie z tego, co możecie tutaj na przykład dla waszych związków zrobić. Karta cesarzowej siódemki ziemi będzie mówiła o tym, że wasze relacje pójdą do przodu. Tutaj kobiety będą takimi głównym takim źródłem, które gdzieś tam będzie was popychało, w ogóle wasze emocje, wasze związki będą szły do przodu. To też czas na wejście jakiś na przykład w nowy etap życia. To też czas spełniania się marzeń, na przykład jeżeli planujecie razem ich przeżycie, no to jakieś zaręczyny, coś takiego może tutaj nastąpić. Obfitość uczuciowa, opieka wzajemna i jak najbardziej takie przyjazne, przyjazne energie dla osób, które gdzieś tam, nie wiem, szukają, poszukują swojej drugiej połówki. Bym powiedział, to jest taki czas, że możecie kogoś poznać, ale nie musicie, tak? Także tutaj energie takie są bardzo, bym powiedział, wyważone i rozwój waszych uczuć będzie tutaj taki dosyć, myślę, istotny, czyli skupić się na emocjonalnej stronie, waszej emocjonalnej stronie, również panowie, i tam gdzieś tam, nie wiem, tak brzydko powiem, poszperać i tutaj popracować z tymi emocjami, żeby te emocje przerodziły się Albo inaczej weszły na nowy etap, na jakiś, czyli na przykład, nie wiem, czujecie się radośni, tak, jesteście radośni i tak dalej, niech to idzie w szczęście, tak, i no, abyście doceniali wszystko, doceniali też sami siebie. Troszeczkę tutaj popracować nad swoim ego, troszeczkę takiego pozytywnego narcyza w sobie mieć, tutaj przynajmniej w lutym myślę, że wam nie zaszkodzi. Ok, i sprawy takie ogólne, ogólne, ogólne. No bym powiedział tak, no sprawy ogólne też są jakieś ludzie mogą być nieprzychylni, z ludźmi możecie toczyć różnego rodzaju boje, wyboje, ale to też czas, aby uczyć się pewności siebie, to też czas, aby umieć na przykład powiedzieć nie. To też czas, kiedy różne osoby nawet na chwilę mogą się pojawić w waszym życiu. I uważajcie też na te osoby, bo nie każdy może być jakiś tam w 100% uczciwy z wami. Ale to też czas, aby chwytać się okazji, zasiewać jakieś plony, bycie odważnym, pełen optymizmu, pełen szczęścia jak najbardziej. I no przede wszystkim podejmujcie działania. To jest stagnacja, nie działania i do przodu. Strzelec i tutaj co runy mają wam do przekazania w lutym 2026. Praca, skupianie się na pracy, pozbywanie się tego, co wam nie służy i wprowadzenie równowagi, staranie się wprowadzić w tym wszystkim równowagę. Ale też przy tych kartach bym powiedział, oczyszczanie energetyczne nie zaszkodzi, także zapraszam do mnie tutaj, podziałamy coś w tym temacie. Ale to też czas, może i nawet komuś tutaj się trafi na przykład ciąża, komuś tutaj się, ktoś tutaj, może komuś się powiększyć tutaj rodzina, także na to też, jeżeli nie planujecie, no to uważajcie na te sprawy. To też czas wglądu, potrzeba wglądu, potrzeba przemedytować niektórych rzeczy, odciąć się być może od niektórych rzeczy, no ale przede wszystkim czas na wprowadzanie równowagi. Tam, gdzie jest ogień, dajcie trochę wody, tak? Tam, gdzie jest dużo wody, troszeczkę ognia źle na was nie wpłynie. I co wam tutaj wyskoczyło? O, i wyskoczyła wam runa Dagaz. Runa Dagaz, runa spełnionych życzeń, spełnionych marzeń, tak się o niej mówi, ale przede wszystkim też i runa wysokowibracyjna, runa, która będzie też chroniła was przed negatywną wibracją, ale i która będzie tutaj wprowadzała magię do waszego życia.
I sprawdźmy sobie, co tutaj mistrzowie duchowi mają Wam do przekazania na luty, drogie strzelce. Sobie patrzymy. Strumień powodzenia, Lakshmi, czyli będzie tutaj obfitość, będzie Was tutaj obmywał strumień powodzenia, czyli to, co będziecie robić, będzie przynosiło fajne rezultaty. Także no, kwestia tego, by się nie poddawać, bronić też bym powiedział i swoich przekonań przy tych energiach, działać do przodu i nie wchodzić też bym w zbędne tutaj polemikę z ludźmi, tak, zbędne tutaj, nie wiem, jakieś konflikty, coś, po prostu robić swoje, dać się też i prowadzić. I zaklarowana mapa, tutaj zobaczymy, co ma Wam do przekazania, drogie strzelce, w lutym. No, kilka wypadło. Ugadałem się, że kilku nie interpretuję, tylko jedna jak wyleci. Talizman. Czyli z jednej strony potrzeba gdzieś tam zabezpieczenia się przed tymi negatywnymi energiami, ale talizmany to są takie dobrodziejstwa ezoteryczne, które raz, że są mylone z amuletami, ale przede wszystkim talizman ma pomóc Wam przyciągnąć do Waszego życia szczęście, przyciągnąć do Waszego życia coś, co jest na przykład Wam na ten moment potrzebne. I tutaj przy talizmanach możecie sami zrobić sobie talizmany, albo po prostu w jakimś sklepie ezoterycznym takowy talizman kupić, ale nie mylcie talizmanów z amuletami, bo to są dwie różne rzeczy, dwa różne artefakty magiczne. Ale też talizman będzie Wam tutaj mówić o tym, że to, co dla Was dobre, to, co Wam jest potrzebne, to będzie przychodziło do Was. Kwestia tego, jak, kiedy i jak mocno to się będzie objawiać w Waszym życiu, więc oczyszczanie energetyczne Wam ułatwi to, aby to, co macie zadziać w Waszej przestrzeni pozytywnego się zadziało, odgoni te negatywne. Korzystajcie z runy Dagaz, korzystajcie na przykład z talizmanów, jeżeli macie, to jak najbardziej, jeżeli nie, możecie sami sobie zrobić, tak jak mówiłem. I wtedy te wszystkie dobrodziejstwa w Waszym życiu będą się tutaj ukazywały. I sprawdźmy sobie sens życia, wyrocznia od wielbicielki kanału. Bardzo fajne, fajne karty, co mają Wam do przekazania.
W lutym, drogie strzelce. Coś wyleciało. Coś jest zamknięte, coś może nie chcieć tutaj przed wami się ujawnić. Runa Dagaz pomaga też dojrzeć, dostrzec to, co jest przed wami ukryte. Czyli coś jest gdzieś tam ukryte, coś może nie halo, trzeba może jakieś mosty rozpitolić, tak? Żeby tutaj zadbać też i o swoje bezpieczeństwo. No a karta mówi tak, ograniczenia. Nie ograniczaj sam siebie przekonaniami, że nie potrafisz, nie zasługujesz, nie nadajesz się, jesteś za stary. Przełam swoje wewnętrzne blokady, które pozbawiają cię wiary w siebie i motywacji do działania. Zastanów się, skąd pochodzą i czy nie zostały ci wpojone w dzieciństwie. Zbuduj siebie na nowo i zacznij wierzyć, że jest to osiągalne. Czyli walka też z ograniczeniami, walka, bym powiedział tutaj, z przeciwnościami losu, które gdzieś tutaj, a propos tych ludzi, tak gdzieś tam mogą być, ale pokonując to, będziecie pokonywać również te ograniczenia. No i będziecie też się stawać silniejsi, tak? To też bardzo ważna sprawa. No i kochani, skupcie się na pytaniu, które chcecie zadać tutaj Wszechświatowi i zobaczymy, co Wszechświat wam tutaj odpowie. Strzelec na luty. Zobaczmy sobie, co tutaj wam wyszła za karta. Poczuj sercem, czyli odpowiedź też na twoje pytanie jest w twoim sercu. Tam, gdzie ci na przykład mocniej zabija, w jakiej sytuacji, tam na przykład coś jest istotnego w tej sytuacji, co musisz zauważyć. Ale poczuj sercem, kieruj też się sercem, bądź dobry, bądź dobry też dla innych, tak? To nawet jeżeli ktoś jest niedobry dla ciebie, staraj się tutaj nie wprowadzać chaosu, staraj się nie wprowadzać jakiegoś konfliktu. Po prostu weź pod uwagę to, że ludzie są specyficzni, ludzie są różni i niekoniecznie zawsze oni mają rację, możesz ty mieć rację, ale no jak ktoś nie słucha, no to jemu nic nie przetłumaczysz, tak? Także kochani, ja wam życzę cudowności w lutym, cudowności wszelakiej, niech pozytywne aspekty tego przesłania się spełniają, negatywne gdzieś tam niech idą bokiem albo najlepiej niech się nie zadziewają w waszej przestrzeni. Zachęcam was, kochani, do kontaktu, jeżeli coś tam by się działo, byście potrzebowali wsparcia, czy to energetycznego, czy po prostu gdzieś, nie wiem, podpytać się, pogadać, cokolwiek, to jak najbardziej Piszcie, czy to w komentarzach, czy tutaj gdzieś na mailu. Odnośniki są oczywiście u mnie na profilu oraz tutaj pod tym filmikiem też coś znajdziecie. Pozdrawiam Was serdecznie. No i jeszcze raz życzę Wam cudownego miesiąca. Pa, pa.